Hełm ReS-3 został zaprojektowany z myślą o pracy w trudnych warunkach technicznych, gdzie intensywne odbicie cząstek ścierniwa powoduje szybkie matowienie szyby. Idealnie sprawdza się w miejscach, gdzie konieczna jest częsta wymiana zewnętrznej szyby szklanej bez potrzeby przerywania pracy, np. w ładowniach statków czy zbiornikach. Innowacyjna konstrukcja hełmu umożliwia wymianę szyby szklanej lub siatki stalowej bez otwierania wizjera, co zapobiega rozszczelnieniu hełmu. Wewnętrzna szyba z poliwęglanu jest osadzona w profilowanej, rozprężnej uszczelce gumowej, co zapewnia trwałą ochronę. Wizjer jest zabezpieczony ramką wykonaną ze stopu aluminium, mocowaną na zawiasach do korpusu hełmu, co gwarantuje łatwość użytkowania. Hełm dostępny jest w kilku wersjach. ReS-3 standardowa wersja, ReS 3G wersja gumowana, ReS 3G/OH wersja gumowana z nausznikami przeciwhałasowymi, ReS 3OH wersja z nausznikami przeciwhałasowymi.